Witajcie, witajcie, Wojciech Popiela z tej strony. Dzisiaj U X on the way. Będzie o bardzo fajnym doświadczeniu, jakie przygotował zespół Mercedesa. Jak zapewne wiecie, no teraz trwa w ogóle taka wielka, wielka kampania chyba wszystkich marek, yy, która ma przekonać yy, kierowców, no, że napęd hybrydowy bądź napęd w pełni elektryczny, no, że to jest coś, na co trzeba yy, się przenosić, tak? I żeby nie, nie sprzedawać za dużo tych samochodów, które mają ten napęd klasyczny, spalinowy, tylko właśnie, żeby iść w tą pełną elektrykę. No i co za tym idzie, no oczywiście dla, dla kierowców tam jest mnóstwo, mnóstwo wątpliwości, mnóstwo obaw, no bo to nie wiadomo, gdzie będą ładowarki, a na ile starczy baterii, a jak szybko ta bateria się wyczerpie i tak dalej. No różne, różne są takie obawy y, związane z tym przejściem na, na te elektryczne samochody. No i teraz Mercedes y, postanowił zrobić coś bardzo ciekawego, nie? To znaczy on nie edukuje, nie, nie wiem, nie pokazuje jakichś filmików, jakichś statystyk, yy, nie wiem, jakichś reklam i tak dalej. Jakby, nie, może inaczej, nie tylko, tak? No bo to oczywiście takie materiały też są, no to jest podstawa, ale postanowili zrobić krok dalej, jeszcze jedną rzecz. Yy, wydaje mi się, że na ten moment jako jedyni, ale może się mylę, yy, po prostu ta reklama do mnie yy, dotarła yy, i postanowili stworzyć aplikację i właśnie ta reklama tej aplikacji yy, mi się wyświetliła i bardzo mnie zainteresowała. I teraz o co chodzi w samej aplikacji? Postanowili zrobić coś takiego. Mówią tak, jakby nie musisz wierzyć w to wszystko, zgłębiać tematu, sam się edukować, sam sprawdzać, sam weryfikować. Stworzyliśmy dla Ciebie aplikację, która zasymuluje jakby Twoją rzeczywistość, nie jakieś tam wymyślone statystyki, jakieś przykłady, jakieś case study i tak dalej, tylko Twoją rzeczywistość korzystania z Twojego samochodu, zasymulujemy ją w rzeczywistości elektrycznej. Nie? I tak właśnie działa ta, ta aplikacja. Przyznajemy dostęp tam do, yy, do G P S-u, możemy połączyć jeszcze yy, z, z systemem samochodu poprzez Bluetooth i zaczyna się analiza i symulacja, co by było, gdyby trasy, które wykonuję codziennie, gdyby jeździł innym samochodem niż, niż ten, który, który posiadam w danym momencie, tylko właśnie byłby to samochód elektryczny. Jeszcze w tej aplikacji na początku właśnie wybieram samochód elektryczny, który mnie interesuje z gamy różnych pojazdów, jakie oferuje Mercedes. Tam są i pełne elektryki, i hybrydowe, i, i samochody osobowe różnej klasy, mniejsze, większe, jakieś tam suwy, kompakty, jakieś samochody dostawcze i, i tak dalej. Także możemy wybrać samochód do tej symulacji, plus jeszcze dodać swój samochód obecny, żeby to jeszcze lepiej jakoś zestawiało, zestawiało te informacje i, i robiło tą symulację jeszcze bardziej naturalną. No i to jak zaczynamy, zaczynamy jeździć, zaczynamy korzystać, no to tam pojawiają się różne, różne statystyki. Na przykład przejechałem dzisiaj jakąś trasę, akurat teraz jadę.
No i to mi pokazuje na bieżąco, jakby y, wyglądało zużycie baterii. Jak gdzieś tam przejeżdżam y, ulicami, to pojawia się na przykład, słuchaj, w razie czego tutaj byś miał ładowarkę, nie? Y, I tego typu rzeczy y, cały czas, cały czas pojawiają się w telefonie i informują mnie, jakby to mogło być, jak fajnie, jak łatwo i jak nie było sensu, żebym się martwił na przykład, że kupując samochód elektryczny nie będę miał go gdzie yy, naładować, nie? Więc, więc bardzo, bardzo fajny, yy, fajny pomysł. Zobaczymy, jak to się sprawdza yy, w praktyce, jak ta symulacja faktycznie będzie wyglądała, ale na ten moment sama koncepcja jest po prostu rewelacyjna, nie? Jakby odniesienie się, takie, taka maksymalna personalizacja, taka maksymalna wygoda korzystania z tej aplikacji, jakby takiego, no nie musisz nam wierzyć, no po prostu przekonaj się sam, sprawdź, zobacz na własnych trasach, jakby to wyglądało. No to jest super podejście i, i naprawdę yy, no, no rewelacyjnie się, się z tym czuję jako kierowca, jako potencjalny yy, klient, tak, że oddali mi w ręce właśnie tego typu aplikację yy, i mogę, mogę jakby doświadczyć tej rzeczywistości elektrycznej nie, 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 właściwie bezwysiłkowo, tak? Ja nie, nie muszę niczego szukać, ja nie muszę niczego sprawdzać, weryfikować sam, po prostu ta aplikacja pokazuje mi, jakby jest ze mną, tak? I pokazuje mi, zobacz, nie, ten świat elektryczny to jest coś dla ciebie yy, i, i nie musisz się tego obawiać, bo byłoby tak i tak. Tam są jeszcze jakieś takie yy, inne funkcje, jakieś takie grywalizacyjne, że jakieś tam osiągnięcia można zdobywać yy, i, i, i tak dalej. Yy, są jakieś yy, informacje związane z ekologią, na przykład gdybyś jechał samochodem elektrycznym, to byś tyle zaoszczędził tam, nie wiem, emisji dwutlenku węgla, a tak jedziesz swoim obecnym, no to tyle wyemitowałeś i zobacz, jakie to fajne, także jeszcze takie dodatkowe statystyki. No i oczywiście cała gama jakichś tam sprzedażowych rzeczy, typu szybkie umówienie tego samochodu symulacyjnego na, na jazdę próbną, no i pewnie docelowo bardzo szybkie zachęcenie do... Ło, ale tutaj ptaki właśnie przyleciały, tak dużo myślałem, że w nie... Kurde, zawsze się obawiam, że w te gołębie wjadę i jejo, a one jakieś takie sprytne są. No i, i, i możliwość szybkiego jest zakupu tego auta symulacyjnego i, i tak dalej. Także testuję tę aplikację, zachęcam Wam też do przetestowania, tak po prostu dla zabawy, zobaczyć, jak to działa, jak fajny pomysł miał, miał jakiś zespół kreatywny Mercedesa. No i zobaczymy, być może nagram jeszcze filmik, kiedy trochę potestuję tę aplikację, zobaczymy, jak to jest, bo gdzieś tam w komentarzach, w opiniach na, na Google sklepie było, że niby trochę tak zaniża te przejazdy, że niby tak trochę zniekształca tą rzeczywistość na korzyść tego elektryka, że, że już dawno by ta bateria się wyczerpała, ale tutaj jest nie, nie, jedziemy dalej, wszystko jest w porządku. No nie wiem, jest to pewnie możliwe, ale no nie posądzam o złą wolę tam nikogo, no ale pewnie może się tak zdarzyć. Oczywiście to też może z przyczyn jakichś różnych tam technicznych ten pomiar nie być idealny, więc, więc pewnie nie szukałbym spisku, ale, no ale zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie oddawało tę tą rzeczywistość, yy, w, w, którą, którą jakby znam dobrze w wersji spalinowej. Zobaczymy, jak to będzie oddawało tą rzeczywistość w wersji elektrycznej. No i jakby podjąłem wyzwanie Mercedesa przy, przyłożenia się do samochodu, samochodu elektrycznego. No i zobaczymy, jak to wypadnie, ale pomysł, no pomysł jest po prostu fenomenalny. Dobra, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że Was to zaciekawiło. Jestem ciekaw, ciekaw jestem, czy są jeszcze inne tego typu aplikacje, które właśnie gdzieś symulują coś yy, yy, podobnego, no niekoniecznie tylko auta yy, elektryczne, ale na przykład jakąś inną rzeczywistość i w ten sposób przekonują do, do jakiegoś produktu. Hm, ciekawe. Dobra, do usłyszenia. Cześć.